Hej, tu miboy. Dziś nie mam gadżetów od Xiaomi, czy jak to tam ktoś woli, Xiaomi, Xiaomi albo od Xiaomi, no ale mam coś innego. Mianowicie kilka produktów od marki SwitchBot. Kupiłem z oficjalnego sklepu marki właśnie takich kilka produktów na testy, między innymi SwitchBot, którego właśnie widziałeś, sensor otwarcia drzwi wraz z bateriami w zestawie, czujkę ruchu, bardzo fajnie działa, oraz taką bramkę Hub Mini, która też jest dodatkowo uniwersalnym pilotem do sterowania poprzez aplikację. Pokrótce wgrywasz po prostu swojego pilota, którego masz, czy od telewizora, albo od jakiegoś innego urządzenia hi-fi i tak dalej. I później możesz poprzez tą aplikację sterować włączaniem, przełączaniem, ustawianiem głośności i tak dalej, i tak dalej. Sam SwitchBot, ten, który pierwszy był przed chwilą na filmie, to tak naprawdę to jest taki włącznik, wyłącznik, o, tak jak widzisz. Możesz go używać na różne swoje urządzenia domowe. Ja akurat go przykleiłem do ekspresu do kawy, co później zobaczysz na filmie. No i po prostu możesz pobawić się w jego włączanie poprzez aplikację albo nawet głosowo. A tutaj jest druga jego opcja, zamiast w przyciskania to też jest takie włączanie. No, opisałem wszystko na stronie miboy kropka p l, więc tam Ciebie odsyłam. Odnośnie czujki ruchu, bo tylko wspomniałem, że ma bardzo, ma bardzo duży zasięg, co jest dla mnie rewelacją, ponieważ wcześniej miałem czujkę od Xiaomi, no i po prostu nie dawała rady, bo miałem ją w takim jednym pomieszczeniu. Teraz widzisz, jak działa pilot od I R, czyli tak zwanego Huba Mini. Dodatkowo też działa głosowo. A no właśnie, no bo jakie są aplikacje głosowe? Korzystamy przez asystenta Google. Tutaj akurat nie patrz, że mam włączone, e, tą telewizję, a po prostu taka była pierwsza lepsza. Czyli możesz sterować poprzez aplikację, jak również głosowo. No tak, bo zacząłem gadać o tych głosowych. Czyli mamy tak, asystenta Google, mamy Alexę, mamy Siri. Później jeszcze z dodatkowych aplikacji możesz wykorzystywać, wykorzystywać, możesz wykorzystywać I F T T T, czyli ustawiać sobie różne sceny, harmonogramy i tak dalej. Dodatkowo jest jeszcze Samsung Smart Things oraz takie coś jak clova. No i tak to wygląda. Czyli albo przez apkę, albo po prostu głosowo. Oprócz tego oczywiście możesz ustawić sobie też harmonogram pracy, możesz, y, połączyć ze sobą te wszystkie produkty w jedność, czyli na przykład jeśli mam, mm, założony sensor na drzwi okna, gdy on się otworzy, to wtedy na przykład można stworzyć smart, smart scenę, że wtedy włączę na przykład ekspres, czyli przychodzisz do domu, otwierasz drzwi, załącza się SwitchBot, czyli ten mały bot i włącza Ci ekspres. Pełna recenzja na miboy kropka p l.